O tym, że Daniel Obajtek nie stawił się dziś w prokuraturze, Schetyna mówił, że to jest unikanie spełnienia obowiązku obywatelskiego. Ale i tak nie uniknie on odpowiedzialności i odpowiedzi na publiczne zadane pytania.
Czyli pan nie unika.
realizować zaproszenia.
No ale dzisiaj się dowiedzieliśmy, Daniel Obajtek miał być, miał się stawić w prokuraturze na dziesiątą, ale się nie stawił. No i powiedział, że czeka na kolejny termin. No i już kolejny termin jest ustalony, że będzie chyba no, druga połowa czerwca.
Ale, no tak, ale wcześniej nie przyszedł na komisję śledczą na zaproszenie, teraz nie stawił się w prokuraturze.
No to jak to nazwać, takie zachowanie?
Uważam, to jest unikanie, unikanie realizacji obowiązków obywatelskich.
Tylko unikanie? Czy to jest może kpina po prostu z państwa?
Nie, uważa, że dziewiątego czerwca zostanie wybrany do Parlamentu Europejskiego i to radykalnie zmieni jego sytuację. Chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, że w żaden sposób nie zmieni, że tak samo będzie musiał zgłosić się do prokuratury, chyba że będzie teraz wymyślał, że jest w Brukseli i realizuje mandat, jeżeli się tam dostanie. <laughs> Nie wykluczam, nie wykluczam takich scenariuszy także.
No, no tak, a, a sądzi pan, że teraz się stawi przed Komisją Śledczą do spraw afery wizowej? Jest wezwany na piątego czerwca, czyli na piątek, dobrze mówię? Nie, nie, piątego czerwca to jest no w tym tygodniu.
Nie, nie. To jest śro- to jest środa.
Tak, tak. No i co, że się, że się stawi?
Uważam, że się nie stawi i będzie mówił, że w połowie czerwca jest do dyspozycji, no bo ma inne obowiązki.
A dlaczego?
No bo unika, no proszę zobaczyć, no nie ma przypadku, jeżeli nie jest na jednej, na posiedzeniu jednej, yy, jednym posiedzeniu Komisji Śledczej, potem prokuratura też go nie ma, następne zaproszenie na posiedzenie Komisji Śledczej, uważam, że unika po prostu i, ale tak jak powiedziałem, znaczy nie uniknie <laughs> i odpowiedzialności tego, że będzie musiał publicznie odpowiedzieć na, na publiczne pytania, zada, publicznie zadane pytania.
A wracając do tej y, frekwencji, jak pan przewiduje, że ona nie będzie jakaś imponująca i na pewno nie dorówna temu, y, co widzieliśmy piętnastego października, że tam prawie siedemdziesiąt pięć procent y, uprawnionych do głosowania poszło do urny. A czy pan się wybierze jutro na wiec na plac, na Placu Zamkowym w Warszawie?
czwartego czerwca, tak. Myślę, że tak, tak.
Zaprasza Donald Tusk.
No taki to jest, nie, no, czwartego czerwca to jest taka szczególna data i wydaje nam się, wielokrotnie też o tym rozmawialiśmy, że, że warto wiele zrobić, żeby to był taki, to, to, to był dzień, który zostaje w pamięci nam wszystkim, nie tylko tym, którzy pamiętają i tworzyli wtedy politykę, czy angażowali się w te wybory, w przygotowanie tych wyborów, ale też tych, którzy są beneficjentami tego, co zaczęło się czwartego czerwca. I uważam, że to jest bardzo ważne, żeby to po prostu potrafić uczcić i przypomnieć tę datę.
Ale chyba wiemy doskonale obydwoje, że to jest tylko taki pretekst, żeby to uczcić czwartego czerwca, bo chodzi o to właśnie, żeby mobilizować wyborców.
No tak, ale to święte, święte prawo.
No tak czy nie? Tak.
Tak, mobilizować wyborców wszystkich, najbardziej tych, którzy głosują na Koalicję Demokratyczną, Koalicję Obywatelską, ale to robimy z otwartą przyłbicą i jesteśmy we wszystkich, na wszystkich takich uroczystościach czwartego czerwca i każdego dnia. Ale tak jak mówię, dzień jest szczególny i warto go przywoływać i, i wpisywać w kalendarium.
Jaka może być frekwencja? To jest czwartego czerwca, wtorek, osiemnasta godzina, początek tygodnia. Będzie klapa?
Nie, nie uważam. No, to w takiej sytuacji dużo zależy oczywiście od e, obecności samych mieszkańców Warszawy i najbliższych.
Czyli liczymy na warszawiaków, a będzie jakaś mobilizacja w szeregach partyjnych, że tutaj, nie wiem, przyjadą specjalne autokary, będziecie zwozić działaczy partyjnych, czy też aktywistów.
Tak. No, na, tak jak pani, tak jak pani redaktor powiedziała, to jest bardzo trudne, bo to jest środek tygodnia. Zawsze z reguły te wielkie, największe imprezy, marsze organizowaliśmy w dni weekendowe wolne od pracy. Nie jesteśmy tutaj, to PiS jest, specjalizuje się organizacją <laughs> spotkań i demonstracji w trakcie tygodnia pracy. My nie. Ale to mówię, daty są bezwzględne. czwartego czerwca, wtorek, jesteśmy o osiemnastej na Placu Zamkowym.
Czyli żadnego altu, jakiegoś alertu w partii nie ma.
No jest alert wyborczy, kampanijny, to jest oczywiste. To jest jeden z elementów, ostatni tak naprawdę podsumowujący kampanię wyborczą do wyborów europejskich. Ważnych, ale tak jak mówię, trudnych, ponieważ po wyborach parlamentarnych, wybory samorządowe i teraz następne, te, te różnice, czas, który dzieli te wszystkie wybory, nie jest tak duży i, i trochę te wybory powszednieją. Mówię to z, z, z żalem i z przykrością, no ale taki jest, taki jest kalendarz, po prostu musimy sobie z tym poradzić.
No i jest nowy sondaż dla wydarzeń Polsatu. PiS liderem jednak. trzydzieści przecinek jeden procent badanych chciałoby zagłosować na partię Jarosława Kaczyńskiego. Koalicja Obywatelska spadła z pozycji lidera. dwadzieścia dziewięć przecinek pół procent poparcia.
No ale to jest wszystko mniej niż błąd statystyczny. Wszystko jest tak naprawdę wokół remisu i dużo zależy od nie tylko od twardych wyborców, ale właśnie od, od tych, którzy będą uważali, podejmą decyzję o obecności przy urnach wyborczych, bo będą też wiedzieli, że ważne jest, kogo wybieramy do Europy i komu powierzamy nasze sprawy w, w Brukseli.
A czy panu coś to mówi? Red is bad.
No to jest ta firma nieszczęśliwa, która okazuje się, że była beneficjentem zamówień, a może zleceń lepiej powiedzieć, bo to z zamówieniami publicznymi niewiele miało do czynienia. Beneficjentem pomocy decyzji wynikających z pandemii, z walką z, z pandemią, ale także wsparcia dla Ukrainy. Dużo znaków zapytania, wiele znajomości i, i najważniejsze osoby państwa PiS w pierwszej linii relacji z tymi panami.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.
A może w swojej kolekcji w szafie ma pan coś z tej firmy?
O nie.
Nie? Nie? Nie podoba się panu?
Nie, nie.
Nie, no można kupić na przykład, nosi pan bluzę z kapturem?
Noszę tak.
No to można kupić.
Wrocławską.
No można kupić z napisem Polska w różnych kolorach.
No tak, tylko to nie jest problem, że wszystko można, tylko nie powinno się wykorzystywać możliwości prawnych w walce z pandemią czy wsparcia dla Ukrainy, żeby dawać zarabiać kolegom. Jeżeli to się potwierdzi, te informacje, które przytacza Onet, Onet przywołuje, no to po prostu to jest kolejny ciężki, ciężki grzech, który, który musi zostać i podejrzenie popełnienia przestępstwa.
To są informacje Onetu, to są informacje Onetu.
I to wszystko trzeba otworzyć i pokazać. No.
Duże emocje w internecie od połowy ubiegłego roku, od połowy ubiegłego roku też sprawę badała rzeszowska delegatura C B A i w raporcie napisano, że charakterystycznym elementem procederu jest to, że zamówienia rządowej, dobrze mówię, Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych są y, y, kierowane do z góry wybranej wąskiej grupy osób, w tym przedsiębiorcy Pawła Szopy, który uzyskuje za zbywane do agencji towary ceny znacznie wyższe od rzeczywistej wartości rynkowej.
No to jest poważne oskarżenie. Poważne, bardzo poważne, bo tak, jeżeli rzeczywiście tak się działo, jeżeli te ceny, te zamówienia są przepłacane, bo to, to, to jest to, ten cytat o tym, który pani redaktor przytacza, mówi, no to jest po prostu, to jest prokuratura.
No ale Michał Kuczmierowski już się odniósł do tego, były szef R A R S-u. W oficjalnym oświadczeniu napisał tak. Informacje o umowach były zgodnie z przepisami publikowane w biuletyrze, w biuletynie, przepraszam, informacji publicznej, więc rewelacje Onetu były publicznie dostępne od ponad roku.
Tak, ale wiemy przecież, że jeszcze w końcówce rządów poprzednich też już te informacje się pojawiały i, i postępowania, zainteresowanie prokuratury. Mówiło się o tym, że, że te że dziwne rzeczy dzieją się z zamówieniami publicznymi, tymi także dotyczącymi tych spraw i to trzeba absolutnie wyjaśnić. Cieszę się, że, że media o tym piszą i jestem przekonany, że o, po postępowaniach, po postępowaniach służb przyjdzie etap postępowania prokuratorskiego.
Tarcza Wschód będzie wzmacniana. Koalicja Obywatelska właściwie można powiedzieć, że wchodzi w buty Prawa i Sprawiedliwości. A przecież w dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku byliście przeciwni. Przeciwni, żeby ją stawiać, budować. To miałby wielki wał, tak jak mówił wtedy Donald Tusk.
Sytuacja jest sporo inna. Inny jest też ten szlak, inaczej wygląda ten szlak transferu nielegalnych migrantów, ale także inaczej wygląda wojna hybrydowa i zaangażowanie służb rosyjskich, żeby w tę granicę uderzyć.
Ale, no ale wtedy też były agresywne zachowania niektórych.
Ale nie, nie aż tak. No proszę zobaczyć bardzo, jeśli chodzi o konstrukcję, strukturę tych, którzy przechodzili wtedy przez granicę, próbowali forsować polską granicę. Było dużo kobiet, sporo dzieci. Dzisiaj konstrukcja tych, którzy przechodzą czy próbują przechodzić przez polską granicę, polsko-białoruską granicę, to są ludzie, którzy są bardzo dobrze zorganizowani. To są młodzi mężczyźni, agresywni, którzy tak naprawdę wygląda, że tworzą takie bojówki, które uderzają w, i w polskich strażników i żołnierzy, ale także demolują tę, tę granicę.
No tak, ale organizacje pozarządowe alarmują, że po zmianie władzy na granicy polsko-białoruskiej właściwie nic się nie zmieniło i wciąż stosowane są pushbacki, czyli przymusowe wywózki na Białoruś.
No tak, ale to, to trzeba tylko wiedzieć, że, że jest dzisiaj kompletnie inny czas niż ten przed, sprzed roku czy sprzed dwóch.
Ale to rozumiem, że tolerujemy, tak, pushbacki?
A nie, ja nie mówię, ja, ja słyszałem te oskarżenia, o których pani redaktor mówi, ale ja nie widziałem żadnej informacji ze strony, nie wiem, rzecznika czy Straży Granicznej, czy przedstawicieli wojska, że takie sytuacje mają, że one się potwierdzają.
Agnieszka Holland, znana z tego, że wyreżyserowała ten film Zielona Granica, no, krytykuje aktualnie rządzących, jeśli chodzi o te działania. Mówiła na antenie innego radia Tok F M, że, no, że po deklaracjach, jakie w przeszłości składał Donald Tusk, teraz premier, no spodziewała się po nowej władzy jednak czegoś innego, innego języka chociażby, no ale w ogóle czegoś innego.
Słyszałem. Język inny zawsze, ale gwarancja bezpieczeństwa, do tego jest powołany każdy rząd, szczególnie w sytuacji wojennej i agresywnej polityki i Białorusi, i Rosji w stosunku do Polski, no te wymagania są zupełnie inne, inne niż jeszcze kilka, kilkanaście miesięcy temu, więc sytuacja to jest, my musimy realizować, po prostu gwarantować bezpieczeństwo naszym obywatelom i, i, i gwarantować bezpieczeństwo tej granicy.
A ma pan takie przekonanie, że ta zapora będzie autentycznie nie do pokonania?
Jeżeli ten system zostanie tak, w taki sposób zbudowany, to jest kwestia pro, oczywiście projektu, on nie będzie taki klasyczny, bo proszę zobaczyć, że ten, ten mur, który, o którym tyle słyszeliśmy i na który wydano tyle pieniędzy, on jest bardzo prosty do sforsowania. To widzieliśmy, kiedy lewarem, lewarkiem samochodowym otwierają czy rozszerzają te kraty i, migranci i przechodzą. Tak się po prostu dzieje. Ja myślę, że, że my musimy być przygotowani do, do tego, żeby to, żeby ta granica rzeczywiście naprawdę była chroniona. I temu, temu ma służyć cały system zabezpieczenia tej granicy na całej jej długości i w taki sposób nie tylko klasyczny, tak jak, jak dotychczas, tylko zrobienia jeszcze większej ilości i sfinansowania większej liczby przeszkód i, i takich miejsc, które nie będą, będą bardzo trudne czy niemożliwe do przekroczenia.
No i tam ma zostać taka stworzona strefa buforowa, ma zostać wydane rozporządzenie, jest już projekt i lokalni mieszkańcy są jednak wściekli na rząd, że no, na przykład turyści odwołują rezerwację, bo to, bo to miała być taka strefa, która ob- miałaby objąć tylko dwieście metrów od granicy, a okazuje się, że jednak w rzeczywistości obejmuje wsie, miejscowości, które leżą kilka kilometrów dalej.
Tak, to są...
To, to wymaga rzeczywiście bardzo takiej racjonalnej i przemyślanej decyzji. Ja znam tę sprawę, bo jeździłem tam też na granicę, rozmawiałem z przedsiębiorcami miejscowymi i dla nich to wszystko, to co było rok temu, dwa lata temu, to było bardzo poważne zagrożenie dla wszystkich na tych biznesów w każdym wymiarze, tych większych i tych rodzinnych, każdych.
No to,
I teraz chodzi o to, żeby po prostu yy,
no to rozumiem, że rozporządzenie zostało źle przygotowane, tak?
nie, bardziej uważam, nie, no będziemy robić to wszystko, żeby jedno nie wykluczyło drugiego, żeby po prostu nie, nie było takiej sytuacji, że, że kwestia bezpieczeństwa i gwarancji bezpieczeństwa granicy eliminują czy ograniczają, czy anihilują.
No to rozporządzenie trzeba poprawić jednak, no bo tam na przykład została objęta na przykład y, Pohulanka, ponad cztery kilometry od granicy, Zubacze, półtora kilometra.
No, ale to jest kwestia rozmowy. To wszystko kwestia ustalenia i przygotowania dokładnego prze, przepatrzenia tych zapisów i tych konkretnych miejsc, o których pani redaktor mówi. To jest kwestia zaangażowania miejscowego samorządu, samorządu lokalnego, także urzędu wojewódzkiego. To wszystko można zrobić. Ważne jest, żeby jedno połączyć z drugim, żeby nie, że jedn, z jednej strony państwo musi gwarantować bezpieczeństwo na granicy, a z drugiej strony no nie można po tylu lat, tylu trudnych latach e, nie myśleć o przedsiębiorstwach i o tym, e, o, ty, o tych, którzy tam pracują i, i chcą, chcą zarabiać pieniądze, o, o miejscowych, o mieszkańcach tamtych, tamtych powiatów.
No to też zeszła informacja, że Jarosław Kaczyński jest gotów oczywiście zeznawać przed Komisją do Spraw Wizowych, Komisją Śledczą, ale w związku z trwającą kampanią, no byłoby dobrze, gdyby jednak to jakoś, nie wiem, zmienić ten termin, bo termin jest ustalony na piątego czerwca i że ten termin, termin nie będzie możliwy, tak zapowiada rzecznik Prawa i Sprawiedliwości. I złożono wniosek o zmianę terminu.
Ale to, no tak, tylko to, to już jest, to są dni, bo to już jest kwestia tego tygodnia. Czy to jest różnica, że Jarosław Kaczyński nie kandyduje i może to przeszkadza mu w kampanii wyborczej.
No ale wspiera kampanię, no ale wspiera kampanię, no.
No, prowadzi, prowadzi kampanię, dlatego nie chce się roz, nie chce odejść od kampanii wyborczej i to jest kwestia już szefa, szefów komisji i decyzji tych, którzy zapraszają na posiedzenia komisji.
A czy Rafał Trzaskowski popełnił błąd, wydając rozporządzenie, żeby usunąć krzyże i w ogóle symbole religijne tutaj z, mm, z urzędów publicznych, z budynków publicznych tutaj w, w stolicy?
Nie, nie wiem, czy to jest błąd, bo to sam zapis był taki bardzo neutralny, natomiast efekt i, i ta informacja, która dostała takiego, została ogromnie nagłośniona i, i wyglądało na tym, na to jakby, jakby tutaj rzeczywiście ktoś wypowiadał komuś wojnę. Wypowiedzi też prezydenta Trzaskowskiego były bardzo stonowane i, i, i spokojne.
No ale zarządzenie jest takie, jakie jest generalnie, no żeby pozbyć się tych y, symboli religijnych, żeby je usunąć.
No tak, ale nie wiem. Ale nie wiem, czy, czy ono będzie realizowane, w jakiej, w jakiej sytuacji, bo wiem, że tam w, w urzędzie,
No jest podpisane, zostało podpisane w połowie maja.
ale nie wiem, czy jest realizowane, jaki jest dalszy ciąg tego, nie mam po prostu wiedzy, jak, w jaki sposób Urząd Miasta Stołecznego.
Wiadomo, że dzieli koalicję, bo y, no, dwa dni temu się wypowiadał w tej sprawie mm, wicepremier Kosiniak-Kamysz, który powiedział, że ze smutkiem przyjął tę decyzję i że to jest zła droga.
Tak. Tylko sugeruję, żeby o tych decyzjach i konsekwencjach takich decyzji, zawsze mówiliśmy, że samorząd ma prawo decydowania i podejmowania decyzji dotyczących instytucji samorządowych, a takimi są szkoły czy urzędy, że powinna, że powinniśmy prowadzić tę dyskusję wewnątrz koalicji demokratycznej po wyborach, nie w kampaniach wyborczych, bo to nigdy nie jest, nigdy nie jest dobre. Więc wydaje mi się, że ta sprawa wróci i wszystko zostanie wyjaśnione.
A pana zdaniem, pan jest, odpowiada, opowiada się za obecnością symboli religijnych właśnie w, w przestrzeni publicznej?
Ja jestem przeciwny wywoływaniom wojen, które są zastępcze, bo uważam, że mamy naprawdę wiele rzeczy do zrobienia tu i teraz w Polsce. I to nie tylko jeśli chodzi o rozliczenie poprzedniej władzy, ale danie nadziei, że koalicja demokratyczna podejmuje decyzje, przyspiesza, wykorzystuje środki z K P O, potwierdza miejsce w Europie, in daje.
No i co, przyspiesza? Bo można odnieść wrażenie, że nie ma tego przyspieszenia.
Ja wierzę, że ja mogę mówić o polityce parlamentarnej, dyplomacji parlamentarnej, polityce, którą robimy w Senacie, to wiem, czy na poziomie Sejmu, czy na Senatu, wiem, Senatu, czy wiemy, ile można było zrobić, ile zrobiliśmy. Ale to wszystko, to dotyczy nas wszystkich, tych wszystkich, którzy tworzą koalicję na poziomie parlamentu, ale przede wszystkim rządu. I to będziemy robić. Tylko tak jak mówię, najgorszy moment to jest kampania wyborcza. Teraz jest, są wybory w najbliższą niedzielę i będziemy mieli jedenaście miesięcy, kiedy będziemy mogli wszystko podsumować i jakby wyznaczyć nowe etapy i, i nowe wyzwania. My jesteśmy do tego, żeby zrealizować zobowiązania i obietnice wyborcze, które podjęliśmy piętnastego października. I to jest święta rzecz.
No i jakie zostały zorganizowane, zrealizowane do tej pory?
Ale mówię o tym, że teraz jesteśmy w kampanii, w trzeciej kampanii z rzędu, więc to jest do...
Hmm. Nie ma czasu.
Nie, to jest dobry czas, żeby po tej kampanii podsumować, powiedzieć, co udało nam się zrobić w ciągu tych pierwszych dziewięciu miesięcy i jakie są następne kroki, jakie zobowiązania potwierdzamy, jakie są możliwości budżetu tego najbliższego, co przygotujemy w budżecie następnym, co, co z K P O. Znaczy te wszystkie rzeczy dzisiaj, <laughs> które realizujemy, z tego zostaniemy, to wszystko będzie zweryfikowane.
Dziewięć miesięcy to będzie po wakacjach.
Każde.
Mówię, mówię o, o, o piętnastego października, tak, że to <laughs> mówię, że to jest takie, że koniec czerwca to jest taki dobry czas, bo to już będzie po tej całej kampanii wyborczej, ale będziemy mogli powiedzieć, co nam udało się zrobić i jakie jest, jaka jest, jak wygląda mapa drogowa następnych kroków.
Rządzenia de facto.
I chcę powiedzieć tak, bardzo nie jest komfortowe funkcjonowanie w, w koalicji rządowej, która składa się z czterech podmiotów. To jest trudne, to jest jasne. Dużo trudniejsze, dużo łatwiej prowadzi się, kiedy jest jeden partner koalicyjny lub jedna partia rządzi, ale to nas nie zwalnia z niczego. Znaczy są zobowiązania, o których mówiliśmy i będziemy je realizować. Nawet jeżeli są kwestie, które są trudne, czy, czy musimy ich realizację przenieść na następne miesiące czy lata, to też o tym wprost trzeba powiedzieć. Znaczy to, to co pani czyta, czyli te sondaże polityczne są bardzo jednoznaczne. Wszystko jest w granicach remisu. Znaczy to nic nie jest dane raz na zawsze. I uważam, że my wszyscy, czyli ci, którzy wygrali wybory piętnastego października, muszą o tym pamiętać. Znaczy wszystko, każda obietnica będzie zweryfikowana, każdy dzień, tydzień, miesiąc pracy tej koalicji, nas, będzie zweryfikowany przez wyborców w następnych wyborach.
Był pan również szefem M S Z-u, prawda?
Tak.
No a w czerwcu, mimo sprzeciwu prezydenta, ma ruszyć nowa fala odwołań ambasadorów z nadania Prawa i Sprawiedliwości. Czy tak to powinno wyglądać?
To znaczy fala.
No fala. No prezydent, już wiadomo, że jak czytam, jak spekulują media, że prezydent nie podpisze żadnej nominacji ambasadorskiej.
No bo zapis. No tak, ale pani, pani redaktor, jest, jeżeli pytam o falę, bo słyszę, że jest decyzja tam odnośnie sześciu czy siedmiu, o siedmiu placówkach.
I że ci dyplomaci będą pełnić rolę jedynie chargé d'affaires.
Akurat wakacje, czerwiec, lipiec to są najlepsze miesiące, żeby w sposób naturalny kończyć kadencje ambasadorskie. Wielu z nich, z tych ambasadorów, którzy są, kończą się kadencje. I lato, wakacje to jest czas, w którym zjeżdżają tutaj do, do Warszawy. To jest coś oczywistego, ale uważam, i zawsze tak było, że dobrym, do, dobrym takim prawdziwym znakiem jakości na polskiej polityce zagranicznej jest dobra współpraca między M S Z-em a Kancelarią Prezydenta.
No i to jest dobra współpraca?
I jeżeli dochodzi, nie, bo uważałem i to słyszałem, byłem y, pozytywnie zaskoczony, że po pierwszych rozmowach tam były bardzo, po, po, bardzo takie dobre sygnały dochodziły z możliwości właśnie wspólnej, wspólnych skoordynowanych działań kancelarii i M S Z-u. I nie wiem, co się takiego zdarzyło, że zaczęły się po prostu tam jakieś tworzyć niedopowiedzenia. Nie chcę powiedzieć, nie chcę mówić o konflikcie, tylko jakiś brak porozumienia. Więc ja uważam tak, że to rząd podejmuje te decyzje. I mam nadzieję, jestem przekonany, że pan prezydent uszanuje zapisy konstytucji mówiące, że politykę zagraniczną prowadzi rząd. I jeżeli będzie taka sytuacja, to jest kwestia determinacji i wierzę tutaj w doświadczenie i rozwagę i, i mądrość ministra Sikorskiego, że on będzie podejmował decyzję, pro, szukając porozumienia z kancelarią prezydenta, żeby ambasadora, który, który kończy kadencję, czyli zjeżdża do, do kraju, zastępował ambasador, jego następca. Jeżeli tak nie będzie, to będziemy krajem, w którym będziemy mogli mówić, że w związku z brakiem porozumienia i brakiem chęci współpracy ze strony kancelarii prezydenta i prezydenta Rzeczpospolitą będą reprezentować ambasadorowie, którzy będą na poziomie chargé d'affaires.
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.